Od sierpnia zeszłego roku mamy okazję obserwować działania Marty Nawrockiej, pełniącej funkcję pierwszej damy. Jej stylizacje wzbudzają wiele emocji i skrajnych ocen, zarówno wśród ekspertów od mody, jak i internautów. Zjawisko to przyciągnęło uwagę nie tylko mediów, ale również osób zajmujących się modą na co dzień. Po raz pierwszy na temat stylizacji Nawrockiej postanowiła zabrać głos stylistka Magdalena Rycerska-Zdunek, która w wywiadzie dla Super Expressu wyraziła swoje zaskoczenie intensywnością reakcji na te modowe wybory. Zdumienie stylistki wydaje się być zrozumiałe, choć doskonale zdawała sobie sprawę, że każde posunięcie pierwszej damy będzie bacznie obserwowane, liczba publikacji i emocji, które wywołuje, z pewnością ją zaskoczyła. Oświadczyła, że jej celem nie jest tworzenie sensacji, lecz odpowiedzialne podejście do mody, które odzwierciedla wizerunek państwa. Współpraca z Martą Nawrocką to dla mnie zaszczyt i wielkie wyróżnienie, zaznacza stylistka, dodając, że każdy strój, niezależnie od tego, czy jest to kostium damski czy garnitur męski, powstaje w kontekście reprezentacyjnym, a nie dla zdobywania medialnej sławy. Rozmawiając o procesie twórczym, Rycerska-Zdunek ujawniła, że na początku nie była przygotowana na negatywne opinie. Spędzała czas na analizowaniu komentarzy oraz artykułów, co wpływało na jej samopoczucie. Z biegiem czasu zaczęła postrzegać krytykę jako cenną lekcję, która pozwala jej na rozwój oraz nauczenie się dystansu do własnej pracy. Najważniejsze jest, by pierwsza dama czuła się dobrze i pewnie w tym, co nosi, podkreśliła, zaznaczając, że styl w kontekście dyplomacji powinien opierać się na protokole, a nie tylko na aktualnych trendach. Współpraca między stylistką a pierwszą damą odbija się także na wynikach ich stylizacji. Magdalena przyznała, że Marta Nawrocka ma istotny wkład w proces tworzenia swoich kreacji. Świadomość swojego stylu oraz doskonałe wyczucie estetyki sprawiają, że Nawrocka wnosi wiele kreatywnych pomysłów do procesu twórczego. Stylistka z radością wspomina żarty w garderobie, gdzie często podkreśla się, że szefowa ma najlepsze pomysły. W ich wspólnej działalności pojawiają się kluczowe projekty, takie jak strój na uroczystość zaprzysiężenia prezydenta, który był efektem autorskiej wizji Nawrockiej. Jego koncepcję Rycerska-Zdunek przelała na papier, a następnie wspólnie z zespołem przełożyli na rzeczywistość. Każdy stworzony strój nie w sobie element kreatywności pierwszej damy, niezależnie od tego, czy jest to kolor tkaniny, czy rodzaj dodatków. Praca nad stylizacjami to złożony proces, który wymaga dużo zaangażowania. Stylistka opisała to jako długi, lecz uporządkowany proces, który na początku opiera się na kalendarzu pierwszej damy. Każde wydarzenie jest starannie analizowane pod kątem protokołu, miejsca oraz pory dnia. Po dokładnym zastanowieniu się nad tym, w czym pierwsza dama czułaby się najlepiej, następuje etap szkiców i wizualizacji, aż wreszcie wybiera się jedną koncepcję do realizacji. Ostatecznie protokół dyplomatyczny stanowi fundament, każdej stylizacji, a kreacje projekt są w taki sposób, aby można je było wykorzystać wielokrotnie w różnych kontekstach. Stylistka podkreśla, że często można wprowadzić drobne zmiany, które wpływają na odmienny wygląd tego samego stroju. Ta odpowiedzialna filozofia podejścia do mody jest bliska także pierwszej damie. Jak wy oceniacie styl oraz podejście Marty Nawrockiej? Z chęcią przeczytamy wasze opinie w sondzie poniżej.